W HYROX GDAŃSK wystąpiłem w ubraniach marki TWO.
Mamy niedzielę, Race Day, HYROX GDAŃSK i pokażę Wam, jak wyglądały przygotowania do Hyroxa. Poprzedni odcinek zaczynałem dokładnie w tym samym miejscu, ale ten odcinek będzie poświęcony Hyroxowi, a dokładnie temu, jak właśnie skończyłem sezon triatlonowy i jak z powrotem wracam do Hyroxa. Czyli sezon triatlonowy teoretycznie skończyłem w Poznaniu na początku września. Potem jeszcze 2 tygodnie później było Działdowo, ale już do tego Działdowa to w sumie za dużo nie trenowałem, już było takie roztrenowanie. I do tego Hyroxa to już tak przed Poznaniem, nawet przed Krakowem było tak, że starałem się chodzić na siłownię, tak raz w tygodniu, coś tam robić, jakieś ćwiczenia trochę hyroxowe. I tak ten mój powrót jakby wyglądał. Potem, ale to była taka trochę zabawa, tak patrzyłem, co jest wolne na siłowni i akurat to robiłem. Jakieś przysiady, martwy ciąg też wchodził, wyciskania na klatce, wyciskania na klatę też były. I potem teraz, jak już skończyłem ten sezon triatlonowy, zacząłem od tego, jak robiłem taką symulację hyroxową, to robiłem tak, że starałem się na przykład między tymi seriami, zamiast biegania, bo wiedziałem, że bieganie mam dobre, to na przykład jeździć na rowerku, a mieć trochę więcej siły, żeby te ćwiczenia dobrze wykonywać. No i na pewno robiłem ćwiczenia, które słabo mi wyszły ostatnim razem, czyli między innymi trochę burpeesów, a ciągnięcie sanek. To mi słabo poszło, więc na tym się skupiłem, żeby zebrać trochę technikę. No i tak ostatnio, 2 tygodnie przed, zrobiłem taką symulację hyroxową, czyli 50%. 50% biegania i 50% danego ćwiczenia. Wszystko w sumie się udało zrobić. Robiłem czasami przerwy, że tam czasami trochę dłużej poczekałem i dopiero potem, jak czekałem, aż coś się zwolni, no to robiłem to ćwiczenie, więc trochę była dłuższa przerwa też, żeby się napić, więc tak to wyglądało. A dzisiaj jest czwartek, półtorej tygodnia do startu i idę na trening hyroxowy, bo w City Ficie w Olivii Business Center, mega polecam w Trójmieście właśnie City Fita w Olivii Business Center, 2 piętra, duże okna, przestronny, czysto, naprawdę super siłka i właśnie jest taka dedykowana strefa do Hyroxa. Wrzucę tutaj zdjęcia. No i zobaczyłem, że dzisiaj właśnie we wtorki i czwartki o 18 jest dedykowany trening właśnie Hyroxa. Więc idę, zobaczymy, Jak to wygląda. A dzisiaj jestem na pięknym bulwarze. Wczoraj był ten trening hyroxowy. Fajne takie ćwiczenia, minutówki różnych ćwiczeń, szybka zmiana stacji, takie ogólnorozwojowe, ale z elementami Hyroxa, więc fajne dzisiaj bieganie. Chciałem, żeby było szybkie. Chciałem 8 razy 800 pobiegać, ale coś mam dzisiaj problemy z żołądkiem. Zobaczymy, czy żołądek wytrzyma te prędkości, więc pobiegam. A jak zobaczę na tych pierwszych, że jest słabo, to po prostu sobie pobiegam luźne bieganie, a przeniosę ten trening na jutro. Tak można robić. Nie zawsze każdego dnia czujemy się super. No ale zobaczymy. Dzisiaj mamy wtorek, zawody w niedzielę i muszę streścić trochę te ostatnie dni, więc w czwartek byłem na tym treningu hyroxowym. W piątek zrobiłem ten trening 8 razy 800. Trochę mnie bolał brzuch, było wolniej po 3,50, ale to i tak byłem zadowolony z tego treningu. Naprawdę fajnie wyszedł. W sobotę rano zrobiliśmy takie lekkie easy i podbiegi z Tomkiem i z Patrycją. To był poranny trening, a potem po południu poszedłem na trening z Filipem Modelskim, świetnym zawodnikiem w Hyroxie, który już trochę tych Hyroxów ma za sobą. Zrobiliśmy taką symulację Hyroxową, czyli 50 metrów biegu i 50% z każdego ćwiczenia. Był to naprawdę super trening. Filip tam dawał mi różne wskazówki, jak poprawić technikę w niektórych ćwiczeniach. Mega mi to dużo dało, bo naprawdę w tym Hyroxie to ważne jest właśnie ta technika, odpowiednia technika i to jest klucz. Więc mega jeszcze raz dziękuję Filipowi. Dużo fajnych wskazówek. Mam nadzieję, że w niedzielę zaprocentują. No, nogi mnie mega bolały, więc w niedzielę poszedłem na takie easy do lasu. Chyba 10 km zrobiłem. Wczoraj było poniedziałek, bieganie z Ach Studio. Tam zrobiliśmy taką szóstkę. A potem z Piotrkiem i z Danielem poszliśmy na basen. I ten basen bardzo dużo mi dał, bo czuję, że te nogi trochę się rozluźniły. Już nie są takie spięte. No i dzisiaj jestem w Warszawie w delegacji i dzisiaj luźne bieganie, może jakieś rytmy porobię, a jutro z rana siłka. Lecimy.
Mamy piątek, 2 dni do zawodów i idę na siłkę porobić parę ćwiczeń, które wiem, że potrzebują jeszcze takiego ostatniego przetarcia, żeby sobie przypomnieć ruch, ale na takiej dość małej intensywności, tylko żeby tak poczuć każde ćwiczenie, a nie żeby się jakoś zmęczyć i po prostu tak, żeby dotrzeć ten organizm. Więc ja idę, jutro pewnie wpadnie lekkie bieganie.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully.
Hej, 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 mamy sobotę i właśnie robimy tak zwany shakeout run, po polsku rozruch po prostu. Robimy luźne 6-7 km. Jutro hyrox, rozruszać lekko nogi. I pamiętajcie, najważniejsze jest ładowanie dobrych emocji, dlatego ja je ładuję w doskonałym towarzystwie z Tomkiem i z Patrycją. No więc biegamy, biegamy i biegamy, a jutro walczymy. Jesteśmy z powrotem w niedzielę, race day i pokażę Wam, jak wyglądają zawody. Idę na start. Samopoczucie jakoś tak ostatnio bez energii i jeszcze kolano mnie <laughs> zaczęło boleć, tak jak ostatnio w zeszłym roku. No ale chyba wytrzyma. Zobaczymy. Właśnie tak wcześniej jak trenowałem, teraz już to kolano było ok, to tak sobie myślałem, o, teraz to będzie proste, jak to nie boli kolano, ale chyba to jednak hyrox bez bólu kolana to chyba nie hyrox. Ale zobaczymy.
I tutaj wygląda to tak, że biegniemy wokół tutaj tej całej strefy i wbiegamy w bramę in, biegniemy do danej stacji i wybiegamy potem tą bramą out. I znowu biegniemy i znowu wbiegamy do in. I robimy tak 2,5 okrążenia, że 3 razy mijamy bramę in, czyli tu raz, dwa i za trzecim razem biegamy. Po raz pierwszy w Polsce będą tablice elektroniczne na wallballach. Zwykle było tak, że stała obok osoba i mówiła, ile się ma powtórzeń. Pierwsze pytanie, jaka jest porada dla początkujących?
Nie wystartować za szybko, nie pobiec pierwszego kilometra za szybko. To jest absolutnie kluczowe, bo w tym wyścigu trzeba rzeczywiście zacząć spokojnie, po to, żeby w komforcie w miarę dotrwać do końca.
Okej, a porada dla biegaczy?
Porada dla biegaczy. Nie biegać też bardzo wysoko ponad swoją strefą, po to, żeby nadal mieć siłę na stacjach. No bo jednak dla biegaczy te stacje są ciężkie. I chodzi o to, żeby biegać szybko, ale nie za szybko, żeby nie stracić siły na stacjach.
Okej, i jakie jest twoje marzenie?
Moje marzenie, o rany. Moje marzenie to jak najdłużej móc startować w Hyroxie, w komforcie i robić wyniki.
Okej, i ekstra pytanie, ulubiona słodycz?
Ulubiona słodycz, drożdżówka z malinami.
No i oczywiście ruszyłem bardzo mocno. Pierwszy bieg był szybki. Wbiegłem jako pierwszy do strefy na Skierga. Tam jechałem na małym obciążeniu, dużo powtórzeń. No, czułem się po tej pierwszej stacji już taki trochę ugotowany, bo było bardzo dynamicznie. Kolejny bieg poszedł, był równie szybki. No i przybiegłem na sled pushe i tutaj czułem ten nowy dywan, który jest zdecydowanie cięższy. Ciężej te sanie idą. Miałem gorszy czas niż w Warszawie, bo rzeczywiście no, to już nie jest taka fajna konkurencja i ten dywan też się tak podwija, przez co no, jest zdecydowanie trudniej i to już chyba nie jest moja ulubiona konkurencja. Potem ciągnięcie sań i tutaj zdecydowanie się poprawiłem. Uważam, że lepiej wykonuję to ćwiczenie, lepiej się czuję względem Warszawy. Czasowo wyszło podobnie, Ale na pewno mam lepszą technikę. Tutaj trochę się bałem tego, że wyjdę z tej strefy i te ruchy robiłem raczej takie krótsze, nie robiłem aż tak do tyłu, ponieważ no, się bałem, że z tego pola wyskoczę, a za to jest teraz kara. Potem czekały mnie barbisy, które uważam, że robię taką energooszczędną techniką. Nie robię ich tak mega dynamicznie, tak jak czasami niektórzy w parach. No ale myślę, że poszły przyzwoicie i byłem z tego zadowolony. Potem czekał mnie wioślarz. Tutaj zdecydowanie lepiej niż w Warszawie. Też jechałem na mniejszym obciążeniu, takim równym rytmem i naprawdę bardzo, bardzo dobrze się czułem na tym ćwiczeniu i było ok. Potem spacer farmera. Zacząłem bardzo szybko, fajnie, dynamicznie i troszkę powinienem w połowie odpocząć. Odpocząłem trochę później i potem mi wypadły te ketle też, więc no tu nie byłem aż tak zadowolony. Potem wykroki. O wiele lepiej niż w Warszawie. Znalazłem fajny rytm. Było naprawdę, uważam, że nieźle mi szło. Dostawiałem nogę na spokojnie, też tak energooszczędnie jak barbisy. Nie miałem problemów z kolanem, więc było całkiem, całkiem okej. No i zacząłem zerkać na zegarek i widziałem, że będzie ciężko to 1:10 zrobić. Troszkę to tak zdemotywowało, bo widziałem, że no są słabe szanse na to. A inaczej jest, jak tak widzimy ten cel, jak nawet boli, ale widzimy, że uda nam się osiągnąć nasz cel. No to jest zupełnie inny mindset. No ale wiedziałem, że muszę lecieć do końca i robiłem wszystko, co w mojej mocy i walczyłem do końca. No i ostatnia stacja, wallballe. Tutaj zaskakująco dobrze mi poszło. Oczywiście tutaj kusi, żeby odpoczywać, tak, żeby no chwilę odpocząć, żeby złapać ten oddech i sami jakby sobie ustalamy te przerwy. Ale jechało mi się dobrze. Myślę, że miałem dobry przysiad. Miałem zaliczane, nie wiem, chyba tylko 3 powtórzenia miałem niezaliczone, więc byłem zadowolony. No i tu się zdecydowanie poprawiłem względem Warszawy, co mnie cieszy. No i czas na mecie 1:11:25. No życiówka poprawiona, ale troszkę niedosyt jednak jest, bo to 1:10 liczyłem, że spokojnie będę miał. Też się poprawiłem w bieganiu, pobiegłem zdecydowanie lepiej niż w Warszawie. No i cóż, no tutaj też wrzucę porównanie, jak wyglądały te moje czasy Warszawa kontra Gdańsk i jest takie porównanie. No i cóż, no trzeba trenować.
Ja już wracam. No teoretycznie 2 minuty i w praktyce 2 minuty szybciej niż w Warszawie, ale jakoś tak zupełnie gorzej się czułem. Jakoś tak brakło energii, trochę szybko ruszyłem, chyba za mocno i troszkę mnie tam przytkało. Widzę, że start w koszulce to jednak nie jest najlepszy pomysł, lepiej lecieć bez, bo tak jak na bieganiu jeszcze, to czuć było taki chłodek i nawet nie było źle. Tak potem na tych stacjach, jak było dużo ludzi i tak naprawdę była ta kumulacja ciepła, to tam nie było nawiewu i tam naprawdę było czuć, że jest mega ciepło. I naprawdę to tak powodowało, że robiło się ciężej. No i co? No trochę brak energii jeszcze, to kolano trochę czułem. No i 1:10 się nie udało. Jest 1:11:25. No cóż, bywa. Robiłem co mogłem. No ale nie każdy start idzie doskonale. Choć no, życiówka i tak jest. 10 startów. Jakbym w każdym się poprawiał co 2 minuty, to by było pięknie. No. No więc jeszcze każdą z dyscyplin omówię poszczególnie.